Dzień dobry Państwu, Marcin Szołajski, redaktor naczelny K I O dwadzieścia cztery kropka org oraz radca prawny i partner zarządzający kancelarii Szołajski Legal Group. Proszę Państwa, dzisiaj chciałbym opowiedzieć o ważnym wydarzeniu dla rynku zamówień publicznych, albowiem czternastego października dwa tysiące dziewiętnastego roku pan prezydent Rzeczpospolitej Polskiej podpisał nową ustawę Prawo zamówień publicznych. Musimy się nauczyć. Prawo zamówień publicznych jest ustawą z jedenastego września dwa tysiące dziewiętnastego roku. Co ta nowa ustawa nam pomoże? Jak nam pomoże i co, jak długo będziemy czekać na jej, y, obowiązywanie i wdrożenie w Polsce? Proszę Państwa, po pierwsze chciałbym zwrócić uwagę, że ta poprzednia ustawa z dwa tysiące czwartego roku, czyli już piętnastoletnia, mm, obowiązuj-, obowiązywała nas, y, przez te ostatnich piętnaście lat i była aż siedemdziesiąt, ponad siedemdziesiąt razy nowelizowana. No, należało nam się, e, żebyśmy mieli nową ustawę i bardzo się cieszymy, bo mm, jest nowy akt prawny, który został przyjęty przez jeszcze poprzedni parlament. Co ważne, to to, że nowa ustawa, e, Prawo zamówień publicznych będzie miała dosyć długie vacatio legis, a mianowicie wejdzie w życie dopiero pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Czyli zarówno zamawiający, jak i wykonawcy, uczestnicy rynku zamówień publicznych będą mieli ponad czternaście miesięcy na to, żeby się przygotować, żeby, e, stosować nową ustawę. No ale przejdźmy do szczegółów. O co chodzi w tej nowej ustawie? Więc nowa ustawa to ustawa, która ma ponad sześćset dwadzieścia trzy artykuły, co oznacza tyle, że w posób, sposób bardzo drobiazgowy ocenia, określa warunki udziału w postępowaniu zamówień publicznych, samą historię zamówień publicznych, jak należy te zamówienia publiczne realizować, procedury, wszelkie procedury odwoławcze i, e, no, definiuje bardzo szczegółowo wiele, e, kwestii. I tutaj na uwagę zasługuje kilka bardzo ciekawych rozwiązań. Po pierwsze, zwróciłbym uwagę na to, że dialog pomiędzy zamawiającym a wykonawcą będzie coraz bardziej ważny dla, y, całego procesu zamówień publicznych. Po drugie, z-, ułatwione zostaną, y, k-, y, zasady kwalifikacji wykonawców, czyli warunki udziału w postępowaniu i, y, przesłanki wykluczenia takiego wykonawcy z postępowania. Y, Zostanie wprowadzona procedura uproszczona w zamówieniach. To też coś, co, na co czekał rynek zamówień publicznych. Y, Ważna rzecz, o której już wielokrotnie mówiłem, to kwestia związana z umowami. Mianowicie będzie bardzo szczegółowo określone zasady kształtowania umów, zasady dotyczące klauzul abuzywnych, czyli niedozwolonych w umowach.
jak również y, obowiązkowe elementy umów. Zwróciłbym uwagę też na to, że będą nowe zasady dotyczące postępowania skargowego po orzeczeniu Krajowej Izby Odwoławczej. Po pierwsze, zostanie obniżony wpis sądowy, po drugie, będziemy mieli dłuższy termin na złożenie skargi do sądu. Będziemy mieli też specjalny sąd, sąd okręgowy w Warszawie, który będzie miał specjalny wydział zajmujący się zamówieniami publicznymi, co cieszy bardzo, bo skoro Krajowa Izba Odwoławcza jest w Warszawie, to i sąd rozpatrujący skargi od tej e, orzeczeń Krajowej Izby Odwoławczej, wyspecjalizowany w zamówieniach publicznych, też będzie w Warszawie, na podobieństwo Sądu e, Ochrony Konkurencji i Konsumentów. Kolejna ważna rzecz to też rzecz, o której wcześniej opowiadałem, mianowicie kwestia dotycząca mediacji w czasie wykonywania umowy pomiędzy zamawiającym a wykonawcą, czy też polubownego rozwiązywania sporów. I tutaj bardzo ciekawa instytucja będzie rozstrzygana przez sąd polubowny przy Prokuratorii Generalnej R P, to co jest też pewnym nowum i myślę, że bardzo ciekawym rozwiązaniem. Jakie wnioski? Proszę Państwa, po piętnastu latach będziemy mieli nową ustawę, to bardzo cieszy. Szołajski Legal Group, jak i K I O dwadzieścia cztery kropka org jesteśmy przygotowani co do pomocy Państwu we wdrożeniu się w nową ustawę. Zarówno będziemy prowadzić szkolenia, będziemy brać udział w wielu konferencjach, ale też będziemy dzielić się wiedzą ekspercką, no i pomagać wygrywać przetargi. Bardzo dziękuję. Marcin Szołajski, Szołajski Legal Group, radca prawny i partner zarządzający oraz redaktor naczelny K I O dwadzieścia cztery kropka org. Do usłyszenia.